Weronika Kacperska. Zapraszam białe pasy, kobiety plus 79,3. Joanna Ochocka drugi, Joanna Carlos Noriega pierwszy.
Przechodzisz góra, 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 Artur.
Joasia Ochocka, Joasia Carlos Noriega pierwszy, zapraszam.
Tak jest, niziutko przechodzisz. Nisko pupa, nisko dupsko. Oj, dobrze robisz swoje, tak, przerabialiśmy to. Prawą ręką wchodzisz, prawą ręką. Tak jest. O, panie kolego. Ale to chyba dyska od razu jest, co? Ale przeniósł piętę na drugą stronę, no. Wstań i jeszcze raz kolano na brzuch, Artur. Jeszcze raz kolano na brzuch i idziesz prawą ręką, idziesz pod nogę. Dawaj, robisz, robisz to. Robisz to, Artur. Tak, tak. I prawa ręka idzie pod nogę, prawa ręka. Tak wyrywasz ładnie. Dawaj, rób, rób, rób. Nie daj się położyć, nie daj się położyć. Szybciej, Artur. Tak, idziesz po głowę, po głowę idziesz. I prostuj nogę do tyłu, prostuj nogę do tyłu. Prostuj na maksa. Kładź, kładź się na niego, głowa do niego idzie. Drugą ręką pod głowę, Artur. Dawaj, dawaj, prostuj tą nogę do tyłu, na maksa. Podbierz ją sobie, podbierz ją sobie. Cały czas prostujesz nogę do tyłu. To tak. Trzymaj się, góra, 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 góra. Góra, stopa do maty, stopa do maty. Tak jest. Jeszcze raz to samo, Artur. Jeszcze raz to samo.
Do walki na matę numer 4 zapraszam
Zamykaj kolanem ładnie na brzuch.
Marcelina Kontny.
Tak, niziutko pupa.
Martyna Dąbrowska, Marcelina Kontny, mata numer 4.
Tak jest. Dobrze jest, Artur, bardzo dobrze. Stabilnie, stabilnie, stabilnie. Dociskaj go, dociskaj go tam. Nie daj, nie daj poderwać tej nogi. I do tyłu ta gira. I dawaj tą prawą nogę do tyłu, dalej, dalej spraulujesz. Artur, prowadzimy, prowadzimy, szanujemy punkty.
O i teraz sprawuj nogę, sprawuj tą nogę do tyłu. Tak jest, tak jest, mocno, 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 mocno ta noga. I już z boku będziesz zaraz. Śmiało, śmiało, śmiało do tyłu noga. Śmiało do tyłu.
Milena Cieniuk, Wiktoria Pudyta, mata numer 3.
Jeszcze raz, jeszcze raz, Arturek. Pięknie do tyłu noga, do tyłu. Na maksa, Artur. Na maksa do tyłu noga. Tak, i dogniataj go na plecy. Tak jest. Do tyłu noga, do tyłu noga, na maksa. Na maksa. Na maksa noga do tyłu. Noga, Artur, cały czas do tyłu, no tak jest. I pięknie trzymasz gościa, tak. Tak jest. Spokojnie przechodzisz, spokojnie przechodzisz, nie przestrzel, nie przestrzel. Spokojnie.
Na matę numer 3 zapraszam Milena Cieniuk, Wiktoria Pudyta.
Cofnij się troszkę do tyłu. Cofnij się. Tak, do boku, do boku przechodzisz.
Milena Cieniuk, Wiktoria Pudyta, mata numer 3.
Przechodzimy do boku, Artur. Tutaj do mnie nogami przechodzisz.
Do walki na matę numer 2 zapraszam Zuzanna Ruchpa, Maja Mrozek. Zuzanna Ruchpa, Maja Mrozek, mata numer 2.
Pomóc? Majunia, spokojnie tylko, dobra? Artur, prawa noga tu do mnie idzie i za plegary. W moim kierunku tu przechodzisz. Dawaj, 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 śmiało. Tutaj do mnie. Pięknie, dosiad, trzymamy. Trzymamy, Artur. Szeroko łapy, szeroko łapy. Nisko klata.
Teraz tą rękę to zabierz tamtą, ręce obie do środka.
Szeroko łapy, wyciągasz cały czas, wyciągasz łapy. Szeroko mam.
Kładziesz się na boczek, dokładnie.
Szeroko.
I próbujesz spytać się tą nogę do półgardy.
Minuta została, musimy to przewalczyć. Trzymamy, trzymamy. 8-0 prowadzisz. Bardzo ładnie, szeroko, Artur, cały czas kontrolujesz walkę. Nie daj plecy, cały czas na plecach ma leżeć. Cały czas na plecach.
Do walki na matę numer 6 zapraszam Anna Domaradzka, Lidia Kowalska.
Tak jest, tak jest. I łapy szeroko. Klata ładnie dociska.
Anna Domaradzka, Lidia Kowalska, mata numer 6.
Bardzo ładnie. Cały czas trzymamy. Cały czas trzymamy.
Do walki na matę numer 4 zapraszam Jacek Molenda, Leon Rajbol.
O, bardzo ładnie, tak jest. I wracasz, pięknie. 9-0. 20 sekund, Artur. Trzymamy. Spokojnie, już nic nie zrobi.
Zawodnik na matę numer
10 sekund zostało. Trzymamy, Artur.
Marek Denisiuk Daniel, Łukasz Jakubczyk. Zapraszamy do walki na matę numer 5.
Kategoria U12 dziewczynki minus 30. Miejsce trzecie Sofia Isoni, Rozalia Łódzka. Drugie Justyna Janas. Pierwsze Maria Halecka.